Budzi księcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Ani na niebo, bo jest tronem Boga, ani na ziemię bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla, ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nawet jednego włosa nie możesz uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Jeśli Twoja mowa będzie tak, tak, nie, nie, to nie będzie w ogóle potrzeby, żebyś przysięgał na cokolwiek albo kogokolwiek. Myślę, że o to chodzi w tym słowie. Dla mnie bardzo pomocne w zrozumieniu tej perykopy dzisiaj stały się słowa z komentarza egzegetycznego, który znalazłem w internecie. Pozwolę sobie na początku przytoczyć końcówkę tego komentarza, bo on bardzo rozjaśnia to, co ja bym chciał w tym komentarzu zawrzeć. Więc komentarz do komentarza. Mianowicie. Słusznie Bonhoeffer podkreślił, komentując ten fragment, że chrześcijanin ma żyć w prawdomówności i nie potrzebuje składania przysięgi na potwierdzenie własnych słów. Przysięga, która miała chronić ludzką mowę przed kłamstwem, przestała tę funkcję pełnić, a nawet sama uległa kłamstwu. Prawdomówność to znak rozpoznawczy ucznia Jezusa. Jeśli mam być uczniem, który mówi tak, tak, nie, nie. To znaczy, mam być uczniem, który jest prawdomówny, nie bajeruje, nie udaje, nie jest dwulicowy, nie jest obłudny. Czyli nie jest taki, jakim byli często oponenci Jezusa. Jezusa bardzo to tak po ludzku mówiąc wkurzało, kiedy ludzie bywali obłudni. Nie musisz przysięgać e, na kogokolwiek, na Boga czy na Ziemię, jeśli wiesz, że mówisz prawdę. To, że się możesz czasem mylić, to jest jedno. Ale bądź prawdziwy, bądź prawdomówny, nie udawaj, nie bajeruj, niech Twoja mowa będzie tak, tak, nie, nie. Tyle. Pozdrawiam. I jeśli ten komentarz, króciutki komentarz, zostawił w tobie jakąś myśl, refleksję, to zachęcam, żebyś w komentarzu napisał, co ty myślisz o tym fragmencie dzisiejszej Ewangelii, o tym nagraniu. Podziel się swoją, swoją myślą, owocem medytacji nad tym słowem. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.